Jaki debil.
<laughs> Jaki debil. Co jest? Ładuj go.
Witam serdecznie, z tej strony Flamik, jestem dzisiaj z maczmaczo. Yy, graliśmy już w repo, ale tamten filmik mi nie wyszedł i to będzie drugi, ale zarazem pierwszy filmik, bo dzisiaj go zmontuję, a wczoraj montowałem do pierwszej. Zostawcie mi lajka za starania, zostawcie Maczmaczowi lajka za starania i niech teraz Maczmaczo się przywita.
D.
Przywitaj się.
Dzień dobry.
No, wszystko rozumiecie. Yy, już zaczęliśmy gierkę, a więc idziemy. Będziemy próbowali erdemować jak najwięcej osób. W tamtym filmiku powiedziałem wam wszystko, dosłownie wszystko, co będę chciał robić, co... No wszystko wam powiedziałem. Jak go montowałem, to zdarzyła się taka rzecz, że nie można było zeksportować filmu i złą aplikację pobrałem, musiałem usunąć film od nowa i dzisiaj go montuję drugi raz dla was. Więc zostawcie mi lajka za staranie i maczmaczowi, dobra? O kurde.
Debilu, dziadek jest debilu.
No i krasnale są, które mi niszczą właśnie rzecz. No i nie żyje. Jakie gówno!
Żyjesz?
Popłaczę się. Nie no, popłaczę się. Przecież to jest tragedia. Dobra, widzowie, ja wam mam timelapsa, no timelapsa, jeszcze wam wytłumaczę wszystko. No bo taka sprawa się zdarzyła. A, już mówiłem zresztą. I teraz nagrywam do was kolejny film. Będę musiał go zmontować i wszystko zrobić od nowa. A więc zostawcie mi suba i lajka za te starania. Choć to jest pierwszy, drugi film, znaczy. To i tak już jest serio ciężko, ale muszę się do tego przyzwyczaić, widzowie. A teraz wam dam szybkiego timelapsa.
D.
Jaki debil.
<laughs> Jaki debil.
<laughs>
Co jest?
Jaki debil?
Co jest? <laughs> Co to się stało? Ej, teraz mnie lepiej słychać?
Nie wiem. D. O wiele lepiej. Ale headshot.
No bo za, zainstalowałem sobie, znaczy zainstalowałem. Yy, podpiąłem sobie mikrofon profesjonalny.
Co kupiłeś?
Za... Podłączyłem sobie mikrofon profesjonalny.
O, nice.
Nie słychać mnie za cicho, za głośno, nie? Tak, tak idealnie mnie słychać.
Git. D.
No to git. Weźmy sobie po healthie.
Bez kitu.
Łopa.
D.
Jak poleciał.
Jeszcze jeden z nas bierze staminę.
Ja. Hehe.
Chciałbyś.
Nie no, chciałbym. A czekaj, zobaczmy, kto co ma. Czekaj.
Chyba że granat jest. Czekaj, chyba że granat jest.
Ja mam, ja mam healtha i strengtha. A ty masz Tumble Luncha i healtha.
No.
Trudno.
Zobaczmy, czy granat jest jakiś. Wsadź mnie. Wsadź mnie.
Pistolet jest.
Wsadź mnie, debil. Oj, to chodź.
O.
Jestem dłużej.
Ej, wsadź mnie! Wsadź mnie!
Bierzemy?
Nie.
D. Bierzemy. Wywalamy staminę.
Nie.
Bierzemy granat.
Nie.
Czy to odpada?
Nie! No nie. Ja myślałem, że to nie żyje.
Ty debilu.
No ty jesteś głupi.
Jaki debil.
Weź mnie wrzuć. Ty jesteś głupi. Ty jesteś głupi. Ty jesteś takim głupim celuszkiem. Weź mnie wrzuć na górę. Nie, spadam. Dobra, jest. Bliziutko, bliziutko, serio bliziutko. Aj, serce, serce. Aj, serduszko. Yes.
Ty debilu. Upgrade'y poleciały, debilu, przy ciebie. Upgrade'y poleciały przez ciebie, debilu.
Czekaj, jest mój strength, jest mój strength, jest mój health, jest mój spell. Twoja stamina, nie, staminy nie chcemy, tak? Twój health jest i twój, no i git.
Życie.
No nie!
Jaki debil.
Bez kitu. Dobra, dymamy bez życia. Ile masz H P?
To.
Ej, oddawaj granat, masz siłę. Good boy, good boy.
Powiedz coś yy, miłego dla widzów, powiedz coś miłego dla widzów.
Good little boy.
No nie!
Moje dosza.
To, to je Dasza.
Ja je dosza.
No możesz mnie zostawić. No dzięki za H P.
Znaczy życie dałem, debilu.
Sorki. Ej właśnie, bo ja sprawdziłem tamtego klipa i tamten klip najwięcej razy to było jak bluźniłeś. Tak dużo bluźniłeś, tak dużo musiałem cenzurować, człowieku.
Czym? Kiedy?
Co?
Kiedy? Kiedy Tam to weź.
No na tamtym filmiku.
Zanieś to tam od razu.
O, nice.
No, obi to trochę, obi to trochę, żeby miało osiem tysięcy dwieście, żeby to było.
Czy? Czy? No nie!
No git, git. No, trudno.
A! Co jest? Get out! Kolego. No. Jakby co, to próbujemy po prostu zrobić rekord do dziesiątki, dziesiątego levela. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak na razie mamy drugi level. O, cholerka. Nie no, zostaw mnie, no Jezus. Wyszedł za drzwi akurat jak ja weszłem. Jakie jajka. No sorry widzowie, że tak często umieram, ale jestem słabiutki. Maczmaczo to jest Dymator trzy tysiące w tej grze.
Leczą się.
Ładuj go. Nice. Nice.
Gdzie lecisz?
Nice. Nice.
Katy chill.
Dobra, jest pro w tą gierkę, Jezus. Widzowie, zostawiajcie lajki dla niego i... On jest za dobry w tą giereczkę, człowieku. No widzisz, on kastruje każdego jak chce. Nie ma strengtha, ale kastruje każdego jak chce.
Dwie osoby zkastrował. Bez straty życia. No, już żało mi trochę uciekła, ale... On za dobry w tą giereczkę. Napiszcie mu jakieś pozytywne komentarze, proszę.
Strasznie kieruje.
Bo to, co on robi w tej grze,
Jak zwykle.
to normalnie gra. Nie no, ja bym tak nie pograł.
Komputer.
Ała! Ja jestem taki tragiczny w tą giereczkę.
No bez kitu, naucz się grać.
Znaczy, nie, nie no, to było tak... Ej, kolego! Kolego. S?
O, weź tam gitarę.
A jeszcze czeka edit może być, tego kastrujemy.
Nie, bo on zginął już.
No ale może jeszcze się... Chyba nie widział, widzowie. Nie widział, nie widział.
Co się stało z gitarą?
Yy, nie wiem. Mhm. Jakoś tak.
E, co? Jaką gitarą?
Nie wiem, właśnie.
No, też mi pisał.
Kubeszek! No ja pierdzielę, drzwi mnie popchły.
Jaki debil, co ty robisz?
No drzwi mnie popchły.
Co ty robisz? No pewnie tak.
Skręciłem w lewo przez drzwi. No tak mi drzwi zrobiły. Takie coś, tak mnie pierdzielnęły.
Pewnie tak.
No tak, no. Widzowie, powiedzcie może tak. Bo to jest tragedia. No, już trochę przeszukaliśmy chyba. Da, już.
Tam ino czekam, debil.
Czy to jest coś? Ej, czekaj, ja też muszę czekać.
Co?
Dobra.
Co? No, co?
Nie. Ej, bo my złą stronę. A nie, dobrze idziemy.
E, nie.
Ej, kij baseballowy. Baseball bat. I dwa strengtha.
Nie bierzemy.
Ja sobie biorę dwa strengtha. Ja maksuję strengtha.
Ja biorę Tungle Luncha.
Nie. Ja muszę dostać takiego strengtha, że chłopie dostanę takiej energetyzacji, że pianę z mordy będzie lecieć.
Biorę range'a. Biorę range'a.
On bierze ręża. Bierze ręża. Ja biorę staminę.
No zobaczcie, czy granat jest tam. Wsadź mnie tam.
Weź mnie też po, podsuć. Podrzuć mnie. Weź mnie podrzuć.
Nie ma tam, nie ma nic.
A, no dobra. No to złaź. Kliknij Q. S.
Oj, to oj. Była blisko.
Pewnie było blisko. Bejt jeszcze lecicie.
O kurde, myślałem, myślałem, że zapomnisz. A też. Tak, dawaj.
No to czemu ty wystartowałeś?
Dobra, S, mam życie.
No pewnie masz.
No mam. Jak chcesz zamianę, chcesz to coś.
Masz jakiegoś granata? Nie. No ale dobra, dla ciebie zrobię.
A ty siłę masz, no. S.
No to weź te dwa granaty, gdzie jest drugi?
Danke schön. No wziąłem drugi.
No dobra.
D.
O, jak zawalił, jaki debil.
Sorry.
Sorry.
O, ja, ja.
O!
No już zanosimy.
Bierzemy. Ja mam trzy strengtha, ale poczekaj, zaniosę to najpierw.
A,
Posuń się. A ile kosztuje tamto?
a to pod R D M, pod R D M. Dla mnie.
No to weź pod R D M.
dwadzieścia dwa tysiące.
Dawaj, bierz to.
Uwaga. To musimy tak jakoś, no.
To się mieści, mam nadzieję. D. Idealnie. Idolów. Jest cudownie, jest pięknie.
D.
R D M na dziecku zaraz, weź wózek. Tu gdzieś jest dziecko. Ej, tu jest wazon, ale ten mały. To jest za dwa tysiące. Kajlow. Ukojci Kajlow. Oh, goddamn. Ale świetne rzeczy do R D M-u. Patrz, jaki R D M-ownik, patrz, chodź tu, zobacz.
No ja też to mam na górze. To moja Z D R D M.
Weź to włóż.
Bo tutaj szafka jest.
To będziemy w dwójkę R D M-ować. Ja tym, tym megafonem, telefonem, gdzie bufonem.
D.
Nie. Tylko włóż to pod te megafony, telefony. Laleczka. Czekaj, ja ci zrzucę tę laleczkę na wózek. Da?
No nie, nie, laleczkę później weźmiemy.
Drugi megafon, telefon, gdzie nudzi bufon.
No, dla mnie.
Masz. Uwaga, laleczka leci.
No nie, debilu.
Złap ją. Złapiesz ją?
No nie, debilu, nie bierz.
Czemu? Czemu? Czemu to działa?
No pod koniec weźmiemy Big Brainie.
Co?
Pod koniec weźmiemy Big Brainie.
Ury. Widzicie, widzowie, jak on mnie wyzywa w ogóle?
No beka z ciebie.
Nie, nie, w ogóle co to ma być?
Hidden, hidden, hidden. No nie! Łap mnie. Nice, ty, dankie. Ładuj go. Ładuję go.
Nice.
Nice. Dobra, ja go wezmę, czekaj. Dobry jest tą gierkę, ale nie wiem, czy z nim chcecie. Tak szczerze. On taki trochę tutaj nie obraża. Tutaj dobra.
A tego dowiemy się w następnym odcinku już jutro.
Co się tam dzieje?
Do zobaczenia.
Ej, co się tam dzieje?